Niedziela Palmowa, Męki Pańskiej, więc jakby nie mam wyjścia. Musi być dzisiaj o osłach, ale dziś nie tylko o osłach, ale też o mieczach i o wołających kamieniach. Witam Cię z radością w ten niedzielny poranek. Rozpoczynamy Wielki Tydzień, rozpoczynamy to wpatrzenie się oczyma wiary w te największe tajemnice i prawdy naszej wiary, które gdzieś tą puentę swoją będą miały oczywiście w zmartwychwstaniu, ale też w tym momencie, kiedy w, w czasie Wigilii Paschalnej, w najbliższą sobotę, Wielką Sobotę będziemy chcieli podejść do chrzcielnicy i odnowić przyrzeczenia Chrztu Świętego. To wszystko, te wielkie, wspaniałe, głębokie chwile przed nami, ale dzisiaj o osłach, o mieczach i o wołających kamieniach. Nie będę dzisiaj czytał całej, całego fragmentu Ewangelii, gdyż dzisiaj Ewangelia to przede wszystkim opis męki pańskiej, ale też tu szansę masz mniejszą, że tą Ewangelię usłyszysz lub usłyszałeś już w kościele. Uroczysty wjazd do Jerozolimy, czytany w momencie, kiedy jest taka dłuższa forma poświęcenia palm, właśnie z odczytaniem tego fragmentu Ewangelii. Sięgnijmy na początek właśnie do tego fragmentu, to dziewiętnasty rozdział Ewangelii Łukaszowej, a tam to polecenie Jezusa, który mówi swoim uczniom: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadał żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was ktoś pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli, znaleźli wszystko tak, jak im powiedział, a gdy odwiązali ośle, zapytał ich, ich jego właściciel: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. Niech to będzie właśnie jakby punkt wyjścia tej naszej dzisiejszej refleksji. Pan potrzebuje tego osła, który wcześniej był uwiązany, więc będąc uwiązany zbyt wiele zrobić nie mógł. Oni go odwiązali, bo Pan go potrzebował. I dzisiaj świat, choć może to zabrzmi w taki sposób, że wzbudzi trochę uśmiech na twarzy, i dzisiaj Pan Bóg potrzebuje takich osłów, co więcej mądrych osłów, wierzących osłów, osłów, które będą go niosły do tego świata. I tu powstaje pytanie, co znaczy nieść Jezusa dzisiaj? W jaki sposób? Bo to, że świat potrzebuje Chrystusa, to dla nas wierzących nie ulega najmniejszej wątpliwości, a myślę, że to wszystko, co, czego dzisiaj doświadczamy, jeszcze bardziej powinno wzmagać w nas wierzących to przekonanie, jak bardzo, jak bardzo świat, choć czasami nieświadom tego, spragniony jest Chrystusa i Jego Ewangelii. I tutaj właśnie przejdźmy od tego Pan potrzebuje osła, przejdźmy do dosłownie fragmentu dzisiejszego Łukaszowego opisu męki pańskiej. Tam fragment, który może nas na pozór dziwić. Wszystko dzieje się jeszcze przed pojmaniem Jezusa w ogrodzie. Jezus rzekł do nich: czy brak wam było czego, kiedy was posłałem bez trzosa, bez torby i bez sandałów? Oni odpowiedzieli: niczego. Mówił dalej: lecz teraz kto ma trzos, niech go weźmie, tak samo torbę, a kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. No właśnie. Jezus mówi: sprzedajcie, jeśli taka potrzeba, i zaopatrzcie się w miecz. Ten miecz będzie wam potrzebny. I ktoś mógł powiedzieć, Jezus wzywa do walki zbrojnej, tak, do tego, żeby sięgnąć za mm, żelazny miecz i podjąć walkę, mm, ale już za chwilę, y, idąc dalej w Łukaszowej Ewangelii, mm, mamy fragment, kiedy słyszymy, usłyszymy dzisiaj, czy też już usłyszałeś, towarzysze Jezusa, widząc, na co się zanosi, na pojmanie Jezusa, zapytali: Panie, czy mamy uderzyć mieczem? I któryś z nich uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu prawe ucho. Lecz Jezus odpowiedział: przestańcie, dosyć. I dotknąwszy ucha, uzdrowił go. Więc ktoś mógłby powiedzieć, no jak to, co się dzieje? Jezus w mgnieniu oka, właściwie w minutę zmienia strategię. Tutaj zachęca, kupujcie miecze, chwytajcie za miecz, a tutaj mówi, przestańcie, dosyć. I nie jakby wręcz uzdrawia tego, który wcześniej od miecza został przez uczniów skaleczony. No bynajmniej nie o taki miecz chodzi, jaki w takim pierwszym tego słowa znaczeniu może nam się wydawać, ale zasadniczo najczęściej ten fragment jest tu interpretowany, że chodzi o miecz Słowa Bożego. I tu chociażby w czwartym, w czwartym rozdziale listu do Hebrajczyków mamy w czwartym rozdziale, w dwunastym wersecie słowa: żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Słowo Boże, które jest skuteczniejsze i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Także Jezus chce nam jakby powiedzieć, tak najczęściej jest ten fragment interpretowany, jakby niech tym, co jest waszą mocą, waszą siłą, waszą też i obroną, ale też z tym, z czym jakoś wychodzicie do tego świata, jest Słowo Boże, bo ono jest ostrzejsze, ono jest skuteczniejsze niż jakikolwiek ludzki miecz.
A więc co to znaczy jeść, nieść Jezusa dzisiaj, być takim Jezusowym osłem? To znaczy nieść Jego Ewangelię, nieść światu Jego słowa, Jego orędzie, Ewangelię, której niejednokrotnie ten może już dzisiejszy europejski świat, no może za dużo powiedziane, nie słyszał, ale nie wiem, gdzieś wkłada między bajki, yy, albo też nie chce słyszeć, zamyka się na tę Ewangelię, tak? Nieść Jego Ewangelię, że On żyje, że umarł i zmartwychwstał, że żyje, że jest Bogiem żywym, Bogiem między nami, że jest naszym Zbawicielem. Ewangelię, dobrą nowinę o tym, że jest życie wieczne, że Bóg stał się człowiekiem, że Bóg stał się Emanuelem, że Bóg jest Bogiem z nami, że Bóg wybacza człowiekowi grzechy. Tak, Chrystusowa Ewangelia, Jego Słowo, jako klucz do zrozumienia człowieka, do zrozumienia świata. Chrystusowa Ewangelia to jest to, co mamy nieść światu w takiej najpiękniejszej, najczystszej formie. Czy to, co często nazywamy kerygmatem, taką, taką podstawą, tym fundamentem orędzia Boga, Bożego objawienia, tego, co Bóg mówi i chce nieustannie mówić do świata, być świadkiem tego, być świadkiem Jezusowej Ewangelii, nieść ją, nieść ją światu, głosić ją w najprostszy sposób, ale przede wszystkim samemu być zasłuchanym w Boże Słowo, pozwolić, by Boże Słowo ożywiało to, co we mnie martwe, podnosiło mnie z jakiejś mojej beznadziei, z moich upadków, aby Boże Słowo działało we mnie, wydarzało się nieustannie we mnie, abym był człowiekiem, który, który chce żyć Jezusową Ewangelią, który chce rozumieć siebie w kluczu Ewangelii, który, który pozwala, by Jezusowa Ewangelia mnie samego, jako takiego Jezusowego osła, nieustannie odczytywała na nowo, odczytywała moje życie, wszystkie wydarzenia, które w moim życiu się dzieje, abym w jej kluczu, w kluczu Ewangelii chciał rozumieć siebie i własne życie i nieść to innym, zapalać do tego innych. No bo i tu teraz przechodzimy do tych kamieni na sam koniec. Ewangelia ta o uroczystą wjeździe do Jerozolimy kończy się słowami, bo faryzeusze nastawali na uczniów, którzy wołali donośnym głosem: błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Faryzeusze rzekli do Jezusa: nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. I tutaj słowa Jezusa: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Więc nie milknijmy, bo kamienie zaczną wołać, jeśli zabraknie osłów, bożych osłów, mądrych osłów, ewangelicznych osłów, zachwyconych Jezusową Ewangelią, karmiącą się nią nieustannie. Więc sam chcę wciąż zapalać się Do życia Ewangelią, do życia Bożym Słowem, do odczytywania siebie, własnego życia, własnych spraw, też tych niełatwych, w świetle Jezusowej Ewangelii. Bo ona przywraca nadzieję. Żywe Słowo, które ma moc, jeszcze raz, jest skuteczniejsze, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, niż wszelka taka ludzka jakaś mądrość. Ma moc dotykać, dawać nadzieję, pokazywać coś w innym świetle, rozumieć właściwiej, w sposób bardziej ostry i nieść tą Ewangelię jako taki Boży, Boży osioł. Więc chciejmy być takimi osłami. Nie chciejmy, by kamienie wołać zaczęły, tylko my bądźmy tymi, którzy głoszą Jezusową Ewangelię. Dobrej Bożej Niedzieli Ci życzę, dobrego, Bożego, błogosławionego Wielkiego Tygodnia. Niech to będzie dla Ciebie czas dobry, jeśli przed Tobą też spowiedź, przeżyj ją w taki sposób głęboki, daj sobie na nią czas, dobry czas stanięcia w takiej świadomości Bożej miłości, Bożego, Bożego miłosierdzia, ale też głębokiego przeżycia, tak, Wielkiego Czwartku, tajemnicy Eucharystii, Wielkiego Piątku, tajemnicy męki, krzyża i Wigilii Paschalnej, Wigilii Paschalnej, szczególnie tego momentu, tej chwili, kiedy będziemy chcieli ożywić w sobie to źródło Chrztu Świętego, które płynie w nas od momentu chrztu, a czasem jest taką zastaną wodą, ożywić tą wodę na nowo. Dobrego więc tygodnia niech Pan Ci błogosławi.